W zeszłym tygodniu grupa reprezentantów Zespołu Pieśni i Tańca „Poloneziaki” udała się na warsztaty do Zespołu Pieśni i Tańca „Śląsk”.
Ostatni tydzień, czyli od 14 do 20 listopada, mieliśmy taką przyjemność, wręcz zaszczyt pojechać na warsztaty z tańca ludowego narodowego do Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk. Pojechała od nas najstarsza grupa, reprezentatywna, ponieważ to już jest wiek taki 14-15 lat, gdzie jakby najefektywniej ta wiedza będzie przez nich przyswajana. To było naprawdę przeżycie, najbardziej niezapomniane chwile w życiu. Szukaliśmy jakby pomysłu, jakie projekty napisać w zeszłym jeszcze roku. Szukaliśmy, na co składać wnioski i na jakie projekty. I właśnie jednym z projektów, bo takich mamy 5 projektów, które właśnie gmina Bielawa nam dała dofinansowanie. Jednym z nich właśnie był wyjazd najstarszej grupy na warsztaty i dzięki właśnie dofinansowaniu z miasta Bielawa i części wpłat od dzieci mogliśmy sobie pozwolić na taką przyjemność. I jest to reprezentacja Polski w tańcu ludowym, Mazowsze również, aczkolwiek Mazowsze już jest bardziej takim stylizowanym zespołem, więcej ma takiego baletu i stylizacji, a zespół Śląsk też ma elementy stylizowane, aczkolwiek jest bliżej tego folkloru, tego kanonu ludowego. Zajęcia z nami z tańców narodowych prowadziła pani Aleksandra Żaczkowa, a z tańców ludowych pan Piotr Ozga. Niesamowitym było przeżycie, kiedy właśnie ćwiczyliśmy różne podnoszenia, różne solowe popisy męskie, żeby tak akrobatyczne, takie ludowe, właśnie wyjęte z programu zespołu Śląsk. Na początku nie wiedziałam, jak profesjonalni tancerze, i to pani Aleksandra i pan Piotr są solistami zespołu, jak by prowadzili z młodzieżą takie zajęcia. Byli bardzo zdyscyplinowani, nasza młodzież, bardzo zmobilizowani do pracy i zrobili niesamowite postępy i myślę, że nie spodziewali się, że to jest tak wciągające, że ta praca z profesjonalistami, którzy właśnie tłumaczą podstawy, najważniejsze, taki trzon, z czego składa się taniec ludowy, jak jest ciało prowadzone w tańcu, z podstaw baletu, z podstaw tych akrobatycznych, czyli z tych wszystkich podnoszeń. Bardzo, bardzo im się to spodobało. Mimo zmęczenia nie poddawali się, bo naprawdę, mimo że to brzmi może tak mało, że 3 godziny dziennie, ale to są takie próby, w których naprawdę <laughs> czasami na czworaka wychodziliśmy. Na pewno dla dzieci było ogromnym wrażeniem przejść pierwsze zajęcia z klasyki, bo specjalnie dla nas ich instruktorka od tańca klasycznego zgodziła się jedną lekcję klasyki przeprowadzić dla naszych dzieci i dla nich to było po prostu odkrycie niesamowite, jak ciężka jest i jak ważna jest klasyka w każdym tańcu. I było to niesamowitym przeżyciem dla nich pracować z akompaniatorem. Ostatnie zajęcia udało nam się, żeby nasza pani Ola, pani Aleksandra umówiła się, że mógł do nas przyjść akompaniator i oni mogli poćwiczyć z muzyką na żywo. Na razie mamy ogrom wiedzy, ogrom nabranych podstaw tych tańców narodowych, które teraz trzeba wyćwiczyć.